Cześć, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj, jak w tytule, oczywiście klopsy, danie jednogarnkowe z dużą ilością warzyw, przepyszne, aromatyczne, przyprawione moimi ziołami z ogródka. Zobaczcie. Oczywiście jak klopsy, to mięso mielone musi być, czyli mam tutaj kilogram, tam chyba niespełna kilogram mieszanego mięsa mielonego, wołowo-wieprzowego. Zobaczcie, mam takie drobniutkie pieczarki. Całe takie nieduże opakowanie kupiłem. Wszystkie użyjemy, bo lubimy pieczarki, a ja uwielbiam właśnie w całości pieczarki, jak występują w jakimś sosie. Tutaj specjalnie zgromadziłem cebulkę dymkę. Musicie właśnie poszukać takiej. Ewentualnie można ją zastąpić szalotką. Nieco czosnkowy smak ma szalotka. Właśnie, nie użyłem czosnku. Zaraz dorzucę. Tam dajcie jakieś dwa ząbki czosnku. Tak będzie zresztą w składnikach. Pomidory koktajlowe i rzucimy do sosu, oczywiście dolejemy pasaty, szklanka na 250 ml. Tutaj mam jeszcze papryka, trzy kolory, nie muszą być kolorowe, ale one mają różny smak i właśnie to jest najważniejsze, bo i tak się prawdopodobnie rozpróżą. Dwa jaja to oczywiście do klopsów, do mielonego mięsa. Przyprawy, zobaczcie, pietrucha z mojego ogródka, tymianek i rozmaryn, fantastycznie to będzie smakowało. No i jeszcze bułka tarta, która będzie też użyta do mięsa mielonego. Proste, zwykłe klopsy zrobimy, bo tu mamy całe bogactwo smaków i przecież, aha, jeszcze chili, zobaczcie, trzeba podostrzyć sos. No i ziemniaki, właśnie, zapomniałem Wam powiedzieć, że będą ziemniaki, bo one dadzą lekko słodkawy posmak i szukajcie ziemniaków dobrych, takich słodkich właśnie, raczej mącznych, nie szklistych, które by zawierały mało skrobi, tylko takie z większą ilością skrobi, to wtedy doskonale nam się rozpróżą. No i co robimy szybko, bo normalnie jestem głodny. Na początek wbiję do mięsa dwa jaja. Uważajcie, żeby nie wpadły skorupki. Do bułki wleję wody, tak żeby ją zakryło. O mniej więcej tyle. Szybko mieszam, żeby bułka mi napęczniała. I mogę dodawać już bułkę, nawet jeszcze taką w stanie ciekłym, można by powiedzieć. Szybko to posolę. Na kilogram wystarczy 1/3 łyżeczki, nawet troszeczkę więcej, do połowy łyżeczki. Mogą być trochę słone, bo one słońsze, bo oddadzą tą sól jeszcze przecież do naszego wywaru, do sosu. No i dosyć obficie muszę popieprzyć mięso. Mięso mielone może być troszkę ostrzejsze. Chodzi o to, żeby klopsy nie były mdłe. I trzeba wyrobić. Najlepiej zrobić to, jak widać, ręką. Musi tworzyć jednolitą masę mięso razem z resztą dodatków, żeby można było formować kulę. No i wyrabiam tak już chyba drugą minutę, tak mi się wydaje. W każdym razie, zobaczcie, jest zwarte, kleiste.
Może sobie teraz troszkę odstać. A ja zacznę tutaj bawić się z naszym sosem od pieczarek, ponieważ będę je troszeczkę przesmażał. Te większe, zobaczcie, przekrajam jeszcze na pół. Specjalnie wyjąłem na górę te większe, żeby... Nie, odwrotnie, przecież to są mniejsze. Muszę wyjąć tam spod spodu właśnie te większe, a te małe, tak jak powiedziałem wcześniej, w całości one doskonale będą nam wyglądać i smakować. Przecież one się dodatkowo wykurczą jeszcze, więc nie ma problemu. Na podpalonym już rondlu wylewam odrobinę oleju. Niech patelnia się dobrze rozgrzeje. I mogę wrzucać wszystkie pieczarki. Niech się lekko przesmażą. A ja przygotuję te cebulki dymki. Słuchajcie, jak będziecie je tutaj obrabiać sobie i czyścić, to pamiętajcie, żebyście nie odkroili zupełnie tych korzonków. Chodzi o to, że po przekrojeniu na pół ta cebulka będzie nam się tu trzymała właśnie tą podstawą. Ja tylko je w taki sposób poprzekrajam, bo to będą nasze cudowne części, które będą się nam później dusiły razem ze wszystkimi warzywami. Zobaczcie, już pieczarki robią się żółtawe. Posmażę je jeszcze kilka razy mieszając. Wiecie co zrobiłem? To mięso przygotowałem, ono się tutaj ładnie nam przechodzi smakami, tak to powiem, ale ja miałem do niego wrzucić tą pietruszkę, której zapomniałem dosłownie dodać, więc ją teraz posiekam, ale pachnie. Świeża pietruszka jest cudowna, dopiero co zerwana. I oczywiście trzeba ją teraz wkomponować w mięso jeszcze raz. W miarę równo, żeby się rozeszła w całości. Jak widać, pieczarkom już wystarczy na razie, przecież one dalej będą się jeszcze smażyły. Wrzucam dymkę. I też podsmażam ją na rumiano, na złomkowo. Zobaczymy, jak wyjdzie. I szybko przygotowuję następny składnik, czyli paprykę. Wykrawamy białe przerosty i wszystkie kawałki kroimy na duże porcje, szybko, bez kłopotu. Zobaczcie na te cudowne złote kolory. Przepięknie pachnie i już mogę wrzucać, ponieważ cebula się podsmażyła, paprykę i znowu razem wszystko smażymy. Jakiś czas, żeby papryka lekko zmiękła. Jeżeli prażenie nam tak dobrze idzie warzyw, to czemu nie mielibyśmy też uprażyć ziemniaków? W średnią kostkę kroimy ziemniaki. No to byłoby za grubo. Zobaczcie.
Papryka lekko już zmienia kolor, więc możemy <laughs> wrzucić ziemniaki. Czy to nie jest piękne? Już teraz samo to danie bez mięsa byłoby doskonałe, tylko trzeba byłoby je przyprawić. Niech się trochę ziemniaki podsmażą razem z całością. Ale muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że możemy przyprawiać, czyli obficie solimy, tu jest sporo warzyw, nic nie było jeszcze przyprawione. No i też sporo pieprzu. Po polsku. Mieszam. Ho, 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 się wszystko pięknie rumieni. A my tu formujemy już nasze klopsy w postaci sporych kul. Nie musimy ich w niczym obtaczać, po prostu będą klopsiaste klopsy. Zobaczcie, z kilograma mięsa wyszło 10 klopsów. To znaczy, że jeden ma więcej niż 100 gramów. Porządne klopsy, prawda? Piękna paleta barw. Dodaję jeszcze dwa ząbki czosnku, tak jak powiedziałem wcześniej. A my tutaj już mamy na patelni wszystko gotowe do tego, żeby zalać to wodą. Tyle, żeby zakryło, zobaczcie, nasze warzywa. I mogę od razu dodać pasatę. Wymieszam to, żeby pomidory rozeszły się w sosie. W tej właśnie chwili podostrzę całość. O, chyba za dużo. <laughs> Szczypta na łyżeczce to jest nawet nie 1/3, 1/4 łyżeczki ostrego chili. Musicie sprawdzić sami, jakie wasze chili jest ostre. Teraz poduszę to, żeby się sos zagotował i około, myślę, że 5 do 10 minut niech sobie te warzywa wszystkie w tym sosie pięknie bulgocą. Minęło 10 minut, mam tu odrobinę sosu gorącego. <laughs> Ostrawy, ale klopsy wyrównają temat, bo jeszcze ich tam nie ma, więc ostrawy powinien być. Bardziej czuć papryką niż pieprzem. Może dobrze, zobaczymy później jeszcze. Ale słuchajcie, jest mało słony, więc posolę i wkładamy klopsy. No to siup trochę soli. Starczy. I układamy 10 naszych pięknych kul. Oczywiście zioła, rozmaryn, rwiemy listki, łodyga idzie na bok, ale to pachnie. I tymianek podobnie. Rzucimy po prostu wszędzie. Możemy zamknąć, zmniejszam gaz. I nasze danie jednogarnkowe właśnie powoli dobiega końca. Dosłownie po 20, 25, 30 minutach, zależy to od Was, sprawdźcie, jak ziemniaki się rozprużyły. Myślę, że po 20 minutach mniej więcej klopsy będą już przeparzone.
Troszeczkę się wytopią, wygotują się, oddadzą smak mięsa też do sosu. Sos natomiast odda smak swoich przypraw do mięsa i wszystko będzie doskonałe. Wykładamy z warzywami, z ziemniakami klopsy na talerz i spożywamy cudownie. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało na talerzu. A mi tak ślinka cieknie, że nie mogę wytrzymać. Ale słuchajcie, przed nami jeszcze bardzo ważne zadanie jedno. Mamy tutaj mnóstwo pomidorków koktajlowych, które właśnie teraz możemy wrzucić. Nie wrzucamy wcześniej do naszego sosu bez mięsa, dlatego że one właśnie szybko się rozpróżą i teraz od góry oddadzą swój smak naturalnych, cudownych, świeżych pomidorów. Dobra, chodź tu. Możemy jeszcze, słuchajcie, zastosować taki manewr, ponieważ te są białe, takie blade nasze klopsy, to od czasu do czasu je tutaj przelać sosem, bo nie chcę ich kręcić i wyjmować w tym naszym pięknym daniu, ale zobaczcie, to im wystarczy. Nabiorą smaku i przepięknie wyglądają. Dobrze, tak jak mówiłem, jeszcze za 20 minut i już jemy. Duszenie już się skończyło, zobaczcie, ależ to cudownie wygląda. Co prawda zielone listki straciły swój kolor, ale pomidorki gdzieniegdzie jeszcze już popękane, widać. Sprawdziłem, wszystkie warzywa są miękkie, ziemniaki wręcz rozgotowały się co niektóre, a co niektóre, które były na wierzchu, po prostu zostały w całości, ale te już są mięciutkie, rozsypujące się. No dobrze, nałożę to na talerz. No i mamy talerz dosyć dietetycznego jedzenia, <laughs> chociaż to mięso mielone zawierało sporo tłuszczu, ale jest też sporo warzyw, więc równoważymy sobie to danie i zobaczcie, dobrze wygląda, a jeszcze lepiej smakuje.
Zobaczyliście kolejny fajny moim zdaniem i waszym zapewne też, jak go spróbujecie, to jeszcze go bardziej polubicie, bo jest bardzo szybki przepis. No i co? Szukajcie właśnie takich przepisów u mnie na YouTubie. Zobaczcie, co jeszcze tam będę miał, albo już mam mnóstwo, mnóstwo fajnych przepisów. Są właśnie obiadowe, bardzo dużo obiadowych, ciasta, przekąski, sałatki, surówki sezonowe, świąteczne. Szukajcie właśnie tego na YouTubie, na Facebooku i odwiedzajcie od czasu do czasu moją stronę internetową, którą będę sukcesywnie uzupełniał, obiecuję. A mój kanał będzie trwał bardzo, bardzo długo, bo mam bardzo szerokie plany. Nawet jak już będę na emeryturze, to myślę, że będziecie mogli jeszcze coś u mnie zobaczyć. Zapraszam do subskrypcji. Cześć!